Bo to jest ogólnie Jokers versus Batmans.
Mhm.
Łe, to będę Jokerem.
<laughs> Oprychy.
Chyba koniem. <laughs>
<laughs> Jezus Maria. <clears throat> Dobra. Także.
Niezły koń.
<clears throat>
Także.
No taki typijski.
Ja jestem Batmanem, bo mam maskę i ubiór Batmana, Batmana.
Spójrz na mój
Eee,
Ja jestem Jokerem.
koń.
Autorunners Jokers kontra Batman. Batman kontra Jokers.
Spójrz na mój koń. Mój koń jest...
Ale będziemy ich naparzać. Ja jestem Batmanem, mam ten samochód do Batmana.
A nie, my
No to go.
Ja mam fioletowy.
jesteśmy Jokerami.
Jesteśmy Jokerami?
Ale jaki ładny kolor mam,
I zielony.
A, dobra,
My jesteśmy Jokerami
panowie.
to bierzemy.
chyba jednak. Ej, czemu ja wziąłem jakiś gówno samochód w ogóle?
Dobra, to bierzemy ciebie. Ja też.
My mamy teraz jechać, czy
Ja też.
<laughs> Najgorzej.
co?
No, macie nas zniszczyć.
Paralizator mam. Ty.
Aha, okej.
O!
Ale się rozwaliło.
O!
Wow!
To wygląda. Oh my craft. Oh Minecraft, to w ten sposób wygląda.
A! A!
Nikt na moją
Oho.
Okej, dobra, czaję.
stronę nie pojechał.
Oho. <laughs> Oho. Yy, Shepard, uciekasz, mam nadzieję, nie?
Tak, tak.
<laughs>
I'm doing that.
A, to wy macie uciekać tam do przodu.
Tu masz różne zjazdy takie, nie? Zrobione
Tak, tak,
O Jezu, jaki ten...
jakby co.
tak.
O kurde.
Dla ucieczki. <laughs>
Ała.
What ty?
Shepard, uciekaj!
Gdzie, co ty?
Uciekam.
Bartek, pal gumę stąd, a nie tutaj.
Ej, ale fajnie to wygląda w sumie.
Palę!
Fajne to jest, no, no, no.
No, no, no. Fajnie to ktoś po... fajnie pomyślane takie.
Fajnie pomyślał jakiś typeczek. Ej, bo oni mnie gonią!
Nie, trafił.
Ej, mnie gonią! Ej, mnie gonią!
Palnąłem w most, palnąłem w most. Ej, tu można do podziemi zjechać, panowie.
Niech cię most. Gdzie?
Mam ten most, mam ten most.
Do podziemi tych yy, takich.
O Jezus, most palem!
Czekaj, bo...
Zjedźcie do podziemi
O shit, on doleciał.
On na dole jest.
z, za mną.
Ej, bo mnie zabije.
Ja szukam, gdzie...
Bartek mnie zabija, Bartek mnie zabija, Bartek
Bartek, wal go...
Zostaw go!
mnie zabija, Bartek mnie zabija.
Wal go Bartek w łeb.
Zostaw go, powiedziałem.
Okej, zostawię go.
Bartek mnie zabija.
Nie zostawię go jednak, żartowałem.
Okej.
Zostaw mnie.
Ale zrobiłem teraz, ale ci teraz pomogłem.
No, bez kitu.
Ole, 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 ole.
Ej, czego ty się przeteleportowałeś przez tą ścianę?
Zostaw gościu mnie, zostaw gościu mnie.
Ale się palisz, gościu! Okej,
Zostaw mnie!
okay, zostawię cię.
Jezus, on mnie chce zabić!
Fuck.
Morderca!
O Jezu.
Ale jestem tylko Batmanem, halo!
Jest bez serca!
Ja jestem Batmanem, a nie mordercą.
Co tu się wydarzyło teraz?
Ała, ej nie, ja, ja, ja tu ginę, ja tu ginę, Shepard.
Morderca! Ja też tu ginę.
Ja tu ginę.
O ty!
O nie, ścianka mi się zamknęła.
Jeszcze, nie, mi się wyłączyło mi się auto.
Ja, ja tu ginę.
Dobra, ja włączyłem tryb Bartka, tr- włączyłem tryb
Wyłączyło mi się auto.
Ja tu ginę, niestety.
Bartka.
Wyłączyło mi się auto. Wyłączyło mi się auto, nie żyję, no.
Dobra, jeden rozwalony.
Nie!
Ja pierdzielę.
Gdzie jest drugi?
Bartek, jedź z drugiej strony, ja z tej.
Nie!
Dobra. Ale...
Ej, to jest...
<laughs> Nie.
Znowu kto zaczyna po lepszej stronie, myślę, że może to wygrać. <laughs>
No.
To weź tu przejedź!
No, tak trochę. No.
Wiesz, samochody przejeżdżały przez to, a ja nie mogę z tego przejechać w ogóle, co jest najgorsze.
Um.
Czekaj, bo poza mapą zaraz będę.
A ten jak jeszcze tu kampi, patrz.
Nie, ja nie kampię.
<clears throat>
No to robisz, no.
Kalkulatorek.
Icha! <laughs> Ten poleciał.
Ten co poleciał.
<laughs>
Jaki kamper. No ja stąd nawet też nie wyjadę. Ja nie mogę przez to przejechać w ogóle.
Nikt nie może.
Uuu. Ale będziesz.
Przejechał.
Ała!
Rozstrzeliwany mi pojechał stąd.
Ała!
Strzelam!
Leć!
Zostaw mnie, nie strzelaj do mnie!
Leć, wariacie!
Nie strzelaj, nie strzelaj, zostaw!
Uuu!
A, to się w ogóle auto zrespiło.
Poczekaj.
Palisz się, palisz się, palisz się.
<laughs> No wiem.
Dobra, tchen.
Że się palę. Nie, nie ma szans,
O co chodzi?
Dobra,
nie ma szans, jak dobrze to
No bez
dobijamy dziada.
ogarnię.
kitu.
Nice! I dalej Bartek dwóch połamał bez kitu.
Bez kitu, dobra.
No dostaliśmy gorszą tą znowu.
<laughs> Spokojnie, teraz przegramy, Sylo, więc wiesz.
<clears throat> No uwaga, to teraz uwaga, robimy cosplay yy, czeskiego Batmana.
Ty, to jest w ogóle. Ej.
Jestem Netopirek.
<laughs>
Tak było.
Dobra, to uważajcie.
Jestem twój faderek serek.
On tam było, on tam był.
Ale będziecie
O Boże.
Jestem Netopirek.
dojeżdżani teraz, o Jezu.
No to teraz dajemy ciała.
Dobra, Bartek, pryskaj stąd.
Što ty? Jestem Netopirek.
Ty, jakie fajne auta, które bierzemy?
Och, och no, Jokerek.
Eee, takie, które nam pozwolą wygrać. Takie bierzemy.
Dawaj, Hogaty Jojo.
Dobra, to wszystkie.
Jojo Jo Joker.
Jojo?
Jojo Joker.
Dobra, ja biorę najbardziej pusiarski, pusiarski, czy gdzie jest różowy?
Ale nie wiem, ja taki jakiś taki fajny.
Jojo, to musisz taką pozę przed kamerką teraz palnąć.
Dobra, sobie ten.
Szybko, Shepard, poza!
Palnąłem, palnąłem, palnąłem.
trzy, dwa, jeden, poza!
Ale mam fajny samochód.
Palnąłem.
Jojo.
Ale fajnie jedziemy. Na śmierć normalnie.
Ale fajnie nie jadę.
Jak się wydupił?
Ale latarnię zaliczyłem.
<laughs> Jak się fajnie wydupił. <laughs>
Pat, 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 jak latają.
Dobra.
Hogaty jest przed nami. To będzie bolało.
Luzik, luzik, patrz, pyk!
A, on mi się przeteleportował też bez kitu.
To to mi się tak samo przez te ścianki teleportowałeś, co mówiłeś, że...
No, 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 no.
Strzelają. Strzela do mnie, strzela do mnie.
Uciekaj to.
Strzelaj do niego!
Ej, byku, dostałem...
No strzelaj do Polaka!
Nie ty!
O ty najgorszy, do Polaka będziesz strzelał?
Wariaciku! Ta, on wali na łeb, Bartek, ratuj!
Tak.
Ja jestem sam w potrzasku, jakbyś chciał wiedzieć.
<laughs> Ale ty nie jesteś w potrzasku.
To niezłe potrzaski.
Ała!
Ba- Bartek, w którą stronę ty jedziesz?
Ty jesteś w potrzasku, ja jestem w dupie, Bartek, teraz.
E, jadę przed siebie.
<laughs>
Trafik ze ściany wyjechał.
A bo teraz chyba utknąłem.
No tak.
Ale byk.
Dobra.
Bartek, nie uciekaj!
A la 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 la.
Ale dostał jeszcze strzała na pożegnanie.
A gdzie my mamy
O ty!
Ole!
dojechać? Gdzieś mamy dojechać, czy...
O ty! <laughs> O ty, synek! Żem wykorkował.
Ej, trzeba ten pojazd Batmana na Kurumy wziąć w ogóle, jakby ktoś miał, bez
Dobra.
O Jezu.
kitu.
Ja mam, a nie mam, zapomniałem. Już go sprzedałem. <laughs>
Aha. To jaka useless miejscowa!
O nie, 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 nie.
Tak mnie tutaj tak samo rozwalił.
Ja pierdykam.
<laughs> Cześć, Sylo.
Jedź, jedź.
Wypal gumę ode mnie!
Co to jest za miejscówka w ogóle?
Jezu, jak to... <laughs>
Ja, ja takiego przejazdu nie widziałem. Skąd to ma... Co to za przejazd jest cheaterski? Ej, to jest jakiś cheaterski przejazd tu.
Out.
Co ty... Co ty...
Chyba utk...
Aj, się Bartek
Ty, ej, gdzie
Aha!
zablokował, X D.
Sylo pojechał w ogóle?
Utknąłem! <laughs>
Out. Mamy do jakiegoś celu dojechać,
Um...
Nie
czy gdzie?
Bartek, ciebie obija coś?
wiem, nie wiem, Sylo, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
E, tak, obija mnie. Wiesz mnie rozwal, bo ja w tym momencie jestem w potrzasku, nie mogę się wydostać.
Jaram zam zam, aram zam zam.
No, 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 no.
Ale bez kiedy znalazłem fajną miejscówkę.
A ja sobie tutaj
Dobra.
Bartek się pali i będzie
uciekam,
O nie, jednak
wybuch.
aram zam zam.
nie, jadę. O, palę się!
Co?
Palę się jak...
Poza obszarem?
Ała. <laughs> Okej.
Hogaty zabija Bartek?
Odpadłeś?
Co jest grane?
Ej, jak ja mam stąd zjechać w tym momencie niby?
Ej! Znalazł, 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 dojechał.
Sylo, powiem tak, jednego zatrzymałem, zatrzymałem na bardzo długo.
Dojechał, Sylo dojechał.
Na bardzo długo
Sylo dojechał.
Jak ty żeś go...
zatrzymałem.
Sylo dojechał.
Dobrze, nice!
Jak ty żeś go tam puścił?
No bo on pojechał takimi do...
Opresora weź, opresora weź!
małymi
To to?
Opres...
tymi, no.
Tą niebieską taką trasą?
Albo co nie, to weź samochód, weź samochód, weź samochód. Weź samochód lepiej, weź samochód. Proszę, weź samochód.
Biorę to.
Błagam, weź samochód. <laughs> Błagam.
To fajnie strzela. Najwyżej wtopimy, no co?
O kurde, on będzie strzelał.
No dobra w sumie. Ale Hogatego zatrzymałem na bardzo długo, więc wiesz, masz tylko strzel...
Ała!
masz tylko Sheparda.
Huhu, czekaj, bo za mapę wylecę.
No ta, no to, to bardziej ja ciebie, Bartek, zatrzymywałem.
A tam, a tam, ale no na jedno, wycho- na jedno wyszło.
<laughs> No tak, no na jedno wyszło, no tak.
No teraz nie ma Sylo dwóch. Teraz Sylo nie ma dwóch, a jednego.
Czekaj, F jeden musiałem kliknąć.
Jest! Właśnie dlatego mówiłem, żebyś wziął samochód.
Co, co żeś zrobił?
Ej, na prostej drodze wylądowałem przecież! Bałem tym.
Dobra, kolejna runda, lecimy.
Ta gra jest jakaś useless.
Szybko.
<laughs>
Zbugowany bullshit.
Szybko wyjaśnione.
Dobra.
No lecimy kolejną rundką, elo.
<clears throat>
Teraz my jesteśmy Jokerkiem.
Ej, bo mnie tutaj trafik... No tra... Ej, trafik mnie! Ej, trafik mnie potrącił! Na, na... Nic nie zrobiłem,
Aha.
Ej, bez kitu.
trafik mnie potrącił!
Trafik go potrącił.
No halo! No nie! Ej, to jest oszustwo!
Halo, trafik, halo!
Ty gównie!
Ej,
Ej, jeden leci.
Głupi.
ej, to jest bez sensu, bez kitu.
Bartek, łap go, to jest z twojej strony.
Jakie to jest głupie.
Trochę dostał ode mnie.
Bartek.
Jakie to jest głupie.
Już jadę, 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 jadę.
<laughs> Bez kitu.
Mam Sheparda za sobą.
Jezu, trafiki mi się zbugowały dalej.
Shepard, pal wrotki tam.
Dobra, jadę prosto. Za ten typ.
Staram się.
Shepard, przypalaj od nich wrotki.
Aaaa! <laughs> Jezus.
Strzelam do Sheparda, a ty bierz Hogatego.
Ej.
Ładuję do Hogatego.
Dobra, nice.
A, ty, co tu jest?
Aaaa!
A ty, czy ty, Shepard, robisz w tej samej mańce, co ja w ogóle?
Ja pierdzielę.
To jest po mnie, no to nie, jak ja utkwiłem tutaj.
No to po mnie też.
Ale najgorsze jest R N G takie, że mnie na przykład tam...
No mnie na przykład trafik wydupił, no!
Czemu ty jeszcze nie wybuchasz?
Ej, czemu ty się jeszcze nie palisz, typie?
<laughs>
Pieprzony.
Nieśmiertelni są, co jest grane?
Ale to się... <laughs> Nieśmiertelny Sugimoto!
A nie, pali się, dobra.
No palę się przecież... Pierwszy, wiesz, wyskok, który jest na buście, wrzuciło mnie w yy, ten, w światła jakieś.
A to Sheparda cały czas... Aha! Ja myślałem, że cały czas Hogatego ścigałem, to Shepard się okazał.
Luzik, ale... Nie, to dawaj go, Bartek.
<laughs> No jadę, jadę go.
Bo nas rozwali.
Nie!
Shepard, dajesz!
Staram się. Jakbyś nie zauważył.
Nie, to się nie staraj! Nie staraj się!
Nie, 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 nie. Ale fart.
Nie staraj się!
Do lewej, do lewej, busta weź! Bierz busta!
Cicho. Cicho. Aha.
No, tu się zatrzymasz niestety.
Bartek, go obiłeś mocno?
Jest obity już trochę.
O nie, to trafik był, a nie Shepard, fuck.
Trochę.
O! <laughs>
Shepard, jak ty żeś w prawo zakręcił w te przyczepy?
Nie wiem właśnie, samo się tak.
Jak ty żeś w prawo tak wy...
Czekaj.
Pa, jakiś cheater tam lata, pa, jaki cheater tam lata.
Czekaj! Za mapę wypadłem, dawaj, ładuj się, pusterek!
Jak za mopy padłeś?
O fuck. Srak, za mapę wpadłem, Bartek jest
O, dawaj, dawaj,
No to
po
dawaj, dawaj,
nie!
mnie chyba.
No to nie rób takich rzeczy.
dawaj, Shepard, dawaj, dawaj.
Bartek, miałeś jednego gościa obitego mocno.
Aaaa!
Shepard!
Jednego rozwa...
Nikt cię nie ściga, nikt cię nie ściga, Shepard, spokojnie, na spokojnie.
Okej.
Masz Bartka już na prostej, masz Bartka na prostej.
No to to on już ma mapę.
Szybko, szybko, pal wroty. Pal wroty.
Ja muszę wskoczyć do mapy.
Dobra.
Z powrotem.
Pal wroty.
Trafię czy nie? Uuu!
Panie złoty, wepal wroty.
Coś ty... Wjechałeś w jedyny ten, w którym była przeszkoda w ogóle.
Cicho, cicho, zostaw mnie.
Shepard, ty trołujesz grę.
Trołuję giełeczkę.
Aha, to mi się nie...
Bartek, jedziesz z nim, jak masz taką przewagę tam.
Nie mogę!
Co jest?
Trołujesz
No gdzie
Nie mogę!
grę.
ty jesteś?
Co ty robisz, Shepard?
Gościu, to jest nie do przejścia. Dla nas chyba.
Jak nie, Bartek,
Dobra, szybko wysiądź,
No zobacz!
placku, wypadł
wysiądź.
No pokaż, no!
stąd, patrz!
No, próbuję wysiąść.
No i co?
Ej, co jest?
Gówno!
No to wy...
A, dobra.
Zablokowałem się na tobie!
Jak na mnie się zablokowałem?
Jezu, Shepard.
No, patrz!
Bierz Deluxo, bierz Deluxo, bierz Deluxo.
Jak szpak, już przegraliśmy to, bo go puściłeś tutaj.
Bierz Deluxo.
No to nie moja wina, sam se pojechał.
Bierz Deluxo.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to my spadamy.
Jak się to...
Jezu, jaki tryhard bierze samochód najmocniejszy. Dawaj na motorek.
Nie, samolot jest najmocniejszy.
<clears throat>
Tak?
Nie, nie, Sylo, nie bierz samolotu, błagam, nie bierz.
Tak. Nie, no na, najmocniejszy jest samolot ogólnie.
Tak, najpotężniejszy po prostu, niezniszczalny.
On ma działka najlepsze przecież.
Niezniszczalny jest.
Nie, on ma najlepsze działka.
No tak. Ma takie wybuchowe działka.
No, takie fajne.
Dobra, ładujemy gościa w łeb.
Dawaj, Shepard, ładuj ich w łeb.
Gdzie on jest?
Staram się.
No co to on z rakietek samonamieszających rozwali nas.
<laughs>
O, pyk.
Dawaj!
A ja będę sobie uciekał.
Drugiego jeszcze.
Ja wystaw się,
Drugiego.
O Jezu.
Bartek, to i tak nie masz szans tam wyjść.
Jezus Maria, Shepard. Shepard się zaraz rozbije sam tym Deluxo bez kitu.
Cicho.
No dobrze.
<laughs>
Ja wylądowałem motorkiem i, i wybuch spell.
Aj.
O!
Dobrze, Shepard. Good, good.
Los.
Good, good.
Po prostu tego nie powiem.
No to runda czwarta.
Dobra.
<clears throat> Czwarta runda
Czemu trafik mnie
Jojo.
decydująca.
rozwali zaraz?
Decydująca?
Jojo.
Co ten trafik tutaj robi?
Jeśli to wygram, to decydująca.
Co ten?
No tak, ja też miałem trafić, wyobraź sobie.
To jest...
Mi pali gumę tu.
Wjechał we mnie nawet się ten.
Y... To jest runda. To jest runda, w której musimy ich pokonać.
Musimy wygrać, Bartek, teraz.
No zobaczymy.
Musimy wygrać.
Nie możesz dać ciała.
Ale ja lubię dawać ciała. Nie moja wina.
Ale nie w tej grze. Bartek, gdzie ty jesteś teraz, się pytam.
Jezus Maria! Ja tam go skosił!
Jedź! Bartek, uciekaj! Bartek, uciekaj, masz to!
Łap go, łap go, łap go, łap go.
No uciekam, uciekam jak mogę.
Łap, ja Syla trzymam, albo on trzyma mnie.
Ale to nie jest takie łatwe.
A, my podtrzymasz, ja ci dam podtrzymać. Nie, ty mnie wysadzisz zaraz, no to to już jestem...
Znowu mi przejechałeś przez to, iks de.
Ja jestem na straconej pozycji aktualnie.
He. A.
No, tak trochę.
O tym tu.
<laughs> Ja wiem, bo byłem w takiej samej przed chwilą.
Bartek właśnie ci strollował giereczkę, Sylo?
O nie!
<laughs> Sylo sam trołuje sobie giereczkę.
Nie, no wybrałeś mnie.
No to chyba...
<laughs>
Jeszcze...
Bartek, co ty zrobiłeś teraz?
Eee,
Jak miałeś
Nie pytaj.
wydopił się.
przewagę?
Nie pytaj, proszę.
O Jezu.
Proszę nie pytaj.
Chciał zagrać, chciał zagrać.
Sylo jest maltretowany. Powtarzam, Sylwester jest maltretowany.
Bartek, ja mam rejpa tutaj!
Powtarzam.
Ała!
Po mnie przejechał jeszcze, gościu.
Me, pal gumę.
We, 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 tam zaraz cię złapię i cię nie będzie, gościu.
Czemu ty, Piotr, za mną jedziesz? Ja wolę za Shepardem jechać.
O, kolejny jedzie. Dokładnie tu.
Co?
<laughs> Kolejny się tam zabugował.
Co?
Debil. Boże, zero I Q po prostu.
Aha, no to już po mnie.
Jesus Chrysler. Sylwe...
Zabij mnie. O Jezu.
Sylwester. Jezu. Ej, w ogóle ciebie tak jakby raz jesteś, raz cię nie ma.
Wyjdę ci przed autem, jest pode mną. No, no to, to tak samo mi postać znika, chodź.
No, ja cię zestrzeliłem już pięćdziesiąt razy.
Bartek jedzie, Bartek dobrze jedzie, Bartek dobrze jedzie.
Dobra.
Tak?
Tak, Bartek dobrze jedzie.
Nie zatrzymałeś Bartka jednak?
No nie, no cały czas próbuję, no on się tak wydupia i nie wydupia jakby. Gdzie ty jesteś?
Dajesz, Bartek, musisz.
Ech, druga runda z rzędu, zatrzymałem swojego, no kurde.
No Bartek, musisz. Bartek, jesteś przy końcu już.
No nie, tu się zabugowałem, ej, no co z tą grą jest nie tak?
<laughs> Wiem, wiem.
Bartek, jesteś przy końcu, to już jest koniec, koniec mapy.
No bez kitu.
No nie, Shepard.
We are champ... O kurde. Teraz...
Bartek, traf!
Shepard.
My front.
Bartek, traf!
Trafiłem!
Jeszcze raz musisz trafić.
O w dupę. <laughs> No to już po...
Shepard, jak ty żeś to zrobił?
Jak poza obszarem?
Czemu go puści? Dobrze, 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 jest poza obszarem.
Tak ma być. Jedź, dobra, masz. Masz to.
A
On
Masz to.
pierdziele, no.
jest poza obszarem.
Ta gra.
Dobra, mam to, mam to.
Bierz teraz Deluxo, bo jest najłatwiej i, i wygrywaj to.
Mam to, mam to, mam to.
Weź Deluxo.
Eee...
A zły ty, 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 ty.
Jezu, jak ty wolno wysiadasz z tego samochodu.
Eee.
Strołowane, bez kitu.
Ja pierd... No, no próbowałem, no zresztą możesz sobie potem zobaczyć, no cały czas, cały czas.
Dobra, bierz Deluxo, jedziesz z nim, Bartek,
A on jedzie.
A czym się teraz w
jedziesz z nim.
I nic, totalnie.
ogóle leciało, bo nie pamiętam?
Prosto.
No, <laughs> dzięki! Naprawdę nie wiedziałem, że prosto się, się leci.
Prosto trzeba. Pal w drugą stronę, Shepard.
Bartek, proszę cię, nie zabij się ty.
W drugą stronę. Pal wroty stąd.
A którym tutaj w ogóle... O, dobra, rakietki.
No i leć sobie powoli, leć sobie powoli, nie śpiesz się.
Weź z respa ten samochód taki O P, który jest.
Oki.
Bierz z respa ten samochód.
O, masz jednego już.
No widzę, widzę. Hejka. Chyba pan umiera.
Ła.
Nice.
No.
Dobra, jakby to zrobić?
I drugi jest tam z tyłu gdzieś.
Dobra.
Jezus Maria.
Ale ci jest...
Dawaj, Bartek.
Kurde, a taki dobry jestem, nie spodziewałem się tego.
Ta, udało ci się.
<laughs>
No.
Shepard cię gonił, mordo.
Ech.
No wiem, no w
No,
<laughs>
sumie.
cały czas, ale cały czas, gość dostawał cały czas,
Gdzie on w ogóle jest teraz? On
No a powiem tak,
Tam
na dole jest?
non-stop.
no jak ja goniłem Sylwestra, to on nie miał w
pod tobą gdzieś jest.
On na dole jest teraz?
ogóle ruchu, że tak powiem.
Chyba tak.
No.
O nie, ty musisz y, oblecieć dookoła i wlecieć tam na te bramki.
Non-stop.
O, zniknął mi chyba? A nie jest. Ja.
Pod tobą jest. Musisz wlecieć na dół.
Widzę.
Bartek, zjedź tam na dół.
<laughs>
Bartek, nie tędy! Którędy żeś tutaj jechał na tą górę?
Aha, dobra.
Nie tędy! O, tak oleć prosto.
Ten...
Tam, gdzie masz zielony znaczek i wjedź tą drugą stroną.
Spokojnie. <laughs> O Boże.
Ty, a stój tak właśnie, o. Uuuu.
Jak ty to zrobisz?
I z tej strony wiedź tam w
Na dół,
Nie, nie, nie
niego i go
dobra.
zrobisz, bo on ma rakiety.
rozwal.
No wiem.
Auto namierzająco, żeby on cię nie rozdupił
W dupie go
Wiem, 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 wiem.
tam jeszcze.
mam.
I górą jedź.
Jak górą, dołem.
Bo cię Batman wysadzi.
Dołem.
No tak, ale leć w powietrzu. Jezu, Bartek, zabijesz się. Bartek, ty giniesz.
Czemu tak sądzisz?
Ja widzę, co ty robisz.
Cicho, ja wiem co robię.
Dawaj, Bartek.
Ratowałem.
Dawaj mu. Czy ty też nie strzelił?
Bo musi namierzyć to gówno.
Ta nie namierzaj, strzel! Automat cię musi strzelić. Przymierz na oko, no strzel teraz! Strzel!
Aha. <laughs>
No zawsze, nie jedź na boostera!
O, bo...
Przymierz, nie, nie dawaj automatu, no.
Nie mogę, nie mogę z nim!
Strzel, Bartek, strzel! Bartek, strzel!
No masz!
Jezu!
Jak się pobawi? <laughs>
Musi ci celownik wjechać w niego i samo strzelić, no przymierz na oko, no!
No tak, musi! Je.
O.
Ej, ale go uszkodziłem przynajmniej. Uszkodziłem go. Był jakiś plan. Był.